Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Pada, paskudna pogoda w Krakowie, ale w sumie dobrze, że pada, bo chciałem wam pokazać już od dawna pewną rzecz odnośnie wycieraczek. Jak Mazda fabrycznie ustawiła wycieraczki. Chcieli dobrze i przedobrzyli. W Hondzie czegoś takiego nie ma, także znowu lekka niedoróbka ze strony Mazdy. Ja o tym zupełnie zapomniałem. Na gwarancji nie zgłaszałem tego. Mianowicie wycieraczka przy pełnej prędkości bije o słupek. No chcieli po prostu zrobić tak, żeby wycieraczka dochodziła do samego końca, żeby pięknie wycierała szybę. W Hondzie czegoś takiego nie ma. W Hondzie wycieraczka, ja jej tu nic nie ruszałem nigdy tych wycieraczek, także też jest wszystko fabrycznie. W Hondzie wycieraczka dochodzi gdzieś dotąd. Czyli tu zostaje niewytarte jakieś 3 cm. Także Mazda chciała to zrobić lepiej. Zaraz wam to zademonstruję. Więc teraz co tu mamy? Jak jest pojedyncze przetarcie, to nic się nie dzieje i jak widzicie, do samego końca pięknie wyciera. Teraz będzie tryb auto. No, jakaś tam prędkość jest mniejsza, no to wymuszamy tryb wolny i nic nie stuka. No, dochodzi do samego końca, ale nie stuka. Natomiast jak uruchomimy pełną prędkość, no teraz akurat nie stuka. A przed chwilą odwoziłem córkę i stukało. No to może żona dlatego też nie zauważyła, że akurat jej nie stukało, o ile jeździła na najwyższej prędkości. Czyli nie zawsze stuka, mnie się już to dwa razy zdarzyło. Jeszcze raz wyłączymy. O, teraz stuka. Teraz nie stuka. Wyłączymy jeszcze raz. I stuka za każdym razem.
Dobra, szkoda słupka. No dobrze, moi drodzy, będę musiał to obniżyć któregoś dnia. Na razie mówiłem żonie, żeby nie jeździła na najwyższej prędkości, a przede wszystkim, żeby słuchała. Jak będzie stukać, żeby zmniejszyła prędkość, o ile to będzie możliwe. No nic, a teraz wam pokażę, jak to Honda zrobiła. No, tu już widać, ile zostaje. Także to jest najwyższa prędkość w Hondzie. No szczerze powiedziawszy, ta wycieraczka powinna iść trochę dalej. Tu znowu pasuje ją trochę podwyższyć. No nic, wiem, że na kanale są widzowie z Mazdami CX-3. Napiszcie proszę, czy mieliście taki przypadek, że wam też wycieraczka bije o słupek przy najwyższej prędkości. Dzięki, trzymajcie się.